Wymiana wkładu laserowego w drukarkach serii HP LaserJet MFP M232, M237, M232e, M237e. Wymień wszystkie wkłady laserowe bliskie wyczerpania lub puste na oryginalne wkłady HP, kiedy pojawi się komunikat na panelu sterowania drukarki lub w oprogramowaniu drukarki. Aby uzyskać dostęp do wkładu laserowego, otwórz pokrywę dostępu. Użyj uchwytu, aby wyjąć stary wkład laserowy z drukarki. Odłóż wkład na kawałek papieru i oddaj do recyklingu. Więcej informacji na temat recyklingu zużytych wkładów firmy HP można znaleźć na stronie hp.com/recycle. Przestroga. Chwyć wkład na wymianę za oba końce, aby uniknąć jego uszkodzenia. Nie dotykaj osłony zabezpieczającej ani wałka. Wyjmij nowy wkład laserowy z opakowania. Trzymając wkład po obu bokach, potrząsaj nim do tyłu i przodu, aby równomiernie rozłożyć toner. Zdejmij z wałka osłonę zabezpieczającą. Przestroga. Aby zapobiec problemom z jakością drukowania, unikaj dotykania wałka na dole wkładu. Użyj uchwytu, aby włożyć wkład laserowy do drukarki. Zamknij pokrywę dostępu do wkładów.